Dopiero teraz Amerykanie pojawili się na bombsite, ale do planta jeszcze mają bardzo daleką drogę bliższą.
Wow!
Za sprawą tej akcji Autimatica to było coś pięknego, tylko czy to wystarczy? Autimatic bezpośrednio na miejscu, gdzie bombę można podłożyć. Skaduel dokłada jeszcze jedno trafienie, nagle zrobiło nam się 2 na 2, Autimatic 1 na 1.
Idealna broń, to pokazuje nam teraz Autimatic, który ładnie się wychyla, no mimo to Cloud9 wciąż ma problemy.
Bardzo, bardzo dobra runda w wykonaniu SK. Eko i tylko dwóch zawodników przeciwnej drużyny pozostało przy życiu. Coldzera wie, gdzie jest przeciwnik. Dobra sytuacja, aby go zabić. Udaje się, wymiana na odległość, nieprawdopodobna akcja.
Wow! N0thing coraz bliżej, jeszcze dorzucony smoke, no Fallen wcelowany, ale Nothinga się tutaj nikt nie spodziewa. Bardzo ładny strzał, N0thing po raz kolejny, znowu headshot, jeszcze mógłby to ciągnąć, N0thing idealnie to robi.
Ogromna przewaga Amerykanów, tymczasem Stewie również dobrze gra na drugim z bombsite'u. Fallen odpowiada, ale tylko dwóch zawodników brazylijskich pozostało przy życiu dodatkowo. Zwróćmy uwagę, Felp 14 punktów życia. Fallen musi teraz zagrać genialnie. Ojejku, ależ mu się to udało zrobić. To jest to, za co kochamy tego zawodnika. A więc walczy SK, ale czasu już za mało. Mimo wszystko jednak Fallen, kolejne trafienie.
Rzuca smoka pod siebie, Felps teraz ładne wyjście, no i to jest spora przewaga po stronie SK Gaming. Felps jednak nie daje rady, Colt również i nagle mamy tutaj 3 na 3, ale Autimatic 1 HP, Skadoodle też bardzo mało, ale może to wystarczy, może, a jednak ładna obrona, no Fer już zachodził rywala od pleców, ale Stewie piękne ubezpieczenie, on wie, że teraz musi wziąć wszystko na siebie, na spokojnie i on i Autimatic, ale lecą jeszcze jakieś granaty i jeszcze raz Stewie w tej rundzie, zostaje tylko Fallen, będzie bronił na rampy, nie Fallen, jednak wychyla się i to jest ace Stewie'ego.